Otrzymywanie kwasów. Podpunkt A. Kwas siarkowy cztery. Do otrzymania kwasu siarkowego cztery potrzebna nam będzie kolba stożkowa i łyżeczka do spalań. Łyżeczka do spalań. O, taka o. Na tej łyżeczce do spalań umieścimy siarkę. O, na żółto ją namalujemy. I ją podpalimy. Co ciekawe, siarka się pali takim niebieskawym, błękitnym płomieniem, a nie czerwonym. Co jeszcze nam potrzebne będzie w tym doświadczeniu? Woda. Woda na dnie naszej kolby stożkowej i do tej wody dodamy oranż metylowy. Czyli tu będzie o, oranż metylowy w wodzie. O, jeszcze zapiszmy sobie dla porządku, że tu mamy siarka, siarkę. I co my w tym doświadczeniu obserwujemy? Pierwsza obserwacja podstawowa jest to, że oranż metylowy zmienia barwę na czerwoną. O, nawet sobie tu namalujmy, żeby to było ładnie widać, tak? O, zmienił barwę na czerwoną. W ogóle oranż metylowy to jest właśnie taki czujnik w chemii, pewnie znacie go już z podstawówki, który identyfikuje środowisko kwaśne i wtedy zmienia kolor na czerwony. No, w chemii takie czujniki są. Wniosek właśnie z tego, że w roztworze pojawił się odczyn kwasowy, czyli pojawił się jakiś kwas. Czyli mamy tutaj tak naprawdę dwa procesy. Pierwszy proces mamy tutaj, kiedy się spala siarka. Czyli siarka plus tlen daje tlenek siarki cztery, taki duszący, trujący gaz. I ten gaz w procesie drugim rozpuszcza się w wodzie dając właśnie kwas siarkowy cztery. Proszę zobaczyć, że nie trzeba tu żadnych współczynników dobierać, ani tu, ani tu. Lewa się równa prawej. Proszę zobaczyć, że wzór kwasu siarkowego cztery da się zsumować, że S O dwa plus H dwa O, proszę, matematycznie sumujemy, dwa plus jeden jest O trzy, S jeden i H dwa jeden. I wychodzi pięknie sumarycznie kwas siarkowy cztery. Podobnie możemy otrzymać kwas węglowy, podpunkt B. Podobnie możemy otrzymać kwas węglowy. Do wody z oranżem metylowym woda plus oranż metylowy wdmuchujemy dwutlenek węgla, czyli robimy wodę gazowaną. I obserwujemy, obserwacja jest jak, taka sama jak wyżej, że oranż metylowy zmienia kolor na czerwony. Zmienia barwę na czerwony. I z tego wniosek oczywiście, że powstało środowisko kwaśne. Czyli C O dwa łączyło się z wodą. Spróbujmy podobny rachunek zrobić jak przed chwilą. C O dwa plus H dwa O sumujemy i mamy O dwa plus O jest O trzy, C jest jedno i dwa wodory. Mamy H dwa C O trzy? Mamy. Czyli podsumowując, C O dwa plus H dwa O daje wodę gazowaną, a z tego wynika, że woda gazowana zawiera kwas węglowy H dwa C O trzy, który nam smakuje. Woda gazowana jest kwaskowata i jest smaczniejsza od wody niegazowanej, przynajmniej dla większości z nas. Wszystkie napoje gazowane, piwo, wino, przepraszam, piwo, szampan, wszystkie orężady, Coca-Colę są gazowane dlatego, że rozpuszczono w nich dwutlenek węgla i są kwaśne. Odgazowana kola jest po prostu niesmaczna, bo zmieniła smak na niekwaśny. I podpunkt C.
Otrzymywanie kwasów beztlenowych H C L i H dwa S, czyli kwas chlorowodorowy i kwas siarkowodorowy. I tutaj sytuacja jest troszeczkę taka, można by powiedzieć, troszeczkę nietypowa. Do reakcji oczywiście potrzebna nam jest woda z oranżem metylowym, czyli w obu przypadkach potrzebna jest woda plus oranż metylowy jako ten czujnik kwasowości. I tak, do probówki pierwszej będziemy wtłaczać gaz H C L, gaz, i to będzie literka G, a do drugiej będziemy wtłaczać siarkowodór H dwa S w postaci gazu. I wtedy zaobserwujemy, że w obu probówkach pojawi się czerwone zabarwienie, świadczące o tym, że powstało środowisko kwaśne. Obserwacja. Powstaje czerwona barwa, czerwona barwa oranżu metylowego. Czyli wniosek, powstał kwas w jednej i w drugiej probówce. jeden i dwa. I teraz popatrzmy. W probówce jeden mieliśmy gazowy chlorowodór w postaci gazu. Pod wpływem działania wody ten gaz się rozpuścił w wodzie i powstał kwas chlorowodorowy o tym samym wzorze co tutaj cy, czyli ciecz. Czyli proszę zobaczyć, że chlorowodór i kwas chlorowodorowy mają ten sam wzór, tylko kwestia różnią się stanem skupienia. Kwas jest rozpuszczonym w wodzie chlorowodorem. I bardzo analogiczna sytuacja jest w probówce drugiej, gdzie gazowy siarkowodór Rozpuszcza się w wodzie i powstaje substancja rozpuszczona w wodzie o tym samym wzorze sumarycznym, tylko że piszemy tu literkę C, żeby było wiadomo, że chodzi nam o kwas siarkowodorowy. Podpiszmy. Kwas chlorowodorowy, a tu kwas siarkowodorowy. A używaliśmy chlorowodór i siarkowodór. O.